Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z wyczekaną poranną rutyną z moją Lili. Dzień zaczynam od oczywiście umycia zębów, ale chyba nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Zawsze wstaję przed moją córką i schodzę wtedy na dół, robię sobie inkę, robię sobie jakieś szybkie śniadanie. Mam wtedy właściwie chwilkę czasu dla siebie. Zawsze włączam sobie Netflixa i oglądam serial. Akurat teraz kontynuuję oglądanie serialu Telefonistki, którego zresztą Wam bardzo polecam. Jest dość wcześnie, więc zaglądam jeszcze sobie na chwilkę na komputer. Patrzę na filmy, jakie dla Was nagrałam. Jeśli mam jeszcze chwilkę, to coś tam zaczynam edytować, ale zazwyczaj nie dłużej niż kilka minut, bo idę za chwilkę budzić mojego śpioszka. Lili zwykle nad ranem przekładam już do naszego łóżka, żebym mogła budzić się i widzieć ją obok. Jak widzicie, tego dnia była niezwykłym śpiochem, ale też późno zasnęła. Budzę ją więc buziakami, <laughs> tuleniem, żeby też rozpoczęła ten dzień i pomalutku sobie wstajemy. Kiedy Lili się rozciąga, ja odsłaniam zasłony i idę przygotować jej ubranka. Zwykle ją przebieram właściwie 2 razy dziennie. Z rana ubieram ją tak, wiecie, normalnie do domu, a później szykujemy się na spacer, ale przed spacerem jeszcze mamy parę rzeczy do zrobienia, więc na razie tak po domowemu.
No i oczywiście czas na poranną zmianę pampersa. Zawsze wtedy ją jeszcze całuję, ona się rozciąga, rozmawiamy ze sobą, witamy się. Naprawdę idzie się za nią stęsknić, jak się <laughs> nie widzimy, można powiedzieć, przez tą chwilkę, kiedy ona sobie dosypia, ja jem śniadanie. Już tak się przyzwyczaiłam do tego, że jesteśmy codziennie razem, że naprawdę takie pół godzinki samemu już są takie po prostu dziwne. Zanim się jeszcze ubierzemy, to oczywiście jest chwilka na poranne przytulasy.
Niuniu. Mamy radość i szczęście, tak?
Po przytulasach zabieramy się za jedzonko, <laughs> bo Lili jest z rana zawsze głodna, więc zjada sobie, relaksujemy się, przysypia sobie, odpoczywamy. Jest to taka fajna chwila tylko dla nas. Następnie wkładam jeszcze Lili do jej łóżeczka, włączam karuzelę, leci sobie muzyczka, Lili patrzy przez okno, a ja w tym czasie troszeczkę ogarniam sypialnię, ścielę łóżko i tak dalej.
Następnie przebieram Lili i schodzimy na dół. Tam dalsza część pielęgnacji, włączam muzykę u nas w salonie, kremuję jej buźkę, przemywam, kremuję jej buźkę, przemywam, czeszemy włoski, przytulamy się, tańczymy troszeczkę razem, no i spędzamy tak jakiś czas. Następnie wkładam jeszcze Lili do kosza Mojżesza, ona sobie patrzy wtedy przez okienko, a ja szybko ogarniam zmywarkę, kuchnię i tak dalej. Później lecimy już do góry, ja się szybko przebieram, no bo Lili jak zwykle jest gotowa, a ja jeszcze nie. I wtedy zaczynamy się tak naprawdę zbierać już na spacer. Także ubieram Lili troszeczkę cieplej, w jakieś rajstopki pod spodnie, w cieplejszą bluzę. No i szykujemy się na wyjście na dwór. Oczywiście przed wyjściem jeszcze się znowu karmiłyśmy i w tym momencie Lili już w wózku tak naprawdę jest w półśnie, już tak naprawdę zasnęła, więc to jest jeszcze taka minutka dla mnie, kiedy lecę szybko się podmalować, uczesać włosy i ubrać. Naprawdę te rzeczy jestem w stanie zrobić w minutę na spokojnie, także szybko się pomalowałam jako tako rzęsy, brwi i już się ubieramy i właściwie wychodzimy. Tak wygląda nasza codzienna poranna rutyna. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Koniecznie dajcie mi znać, jeśli tak. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa, pa.